Zatrzymywać się. Nie zaczynaj dnia bez tej modlitwy. Bóg chce Ci towarzyszyć, chronić i napełniać błogosławieństwami już teraz. Wyobraź sobie dzień, w którym wszystko układa się po Twojej myśli, w którym pokój wypełnia Twoje serce i gdzie żadna próba nie jest w stanie Tobą wstrząsnąć. Z Bożą obecnością jest to możliwe. Nie pomijaj ani chwili. Każde słowo tej modlitwy jest duchową wypowiedzią, która może przemienić Twój dzień. Kluczowy werset. Błogosławieństwo Pana wzbogaca, a On nie idzie za nim ze smutkiem. Przysłów dziesięć, werset dwudziesty drugi. Wszechmogący Panie, w tym nowym dniu, który mi obdarzasz, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję za tchnienie życia, za wschodzące światło dnia i za możliwość ponownego doświadczenia Twojej wierności. Oświadczam, że ten dzień jest w Twoich rękach i oddaję się pod Twoją boską opiekę. Panie, powierzam Ci moje myśli, słowa i czyny. Skieruj mnie na drogę sprawiedliwości, oświeć mój umysł, abym dokonywał wyborów zgodnie z Twoją wolą. Niech wszystko, co dzisiaj robię, kieruje się Twoją mądrością i jest przepełnione Twoim pokojem. Nie pozwól, aby zmartwienie i strach ogarnęły mnie, ale napełnij mnie niezachwianą wiarą w Twoją obecność. Ty jesteś moją ucieczką i moją tarczą, Panie. Ogłaszam, że nic i nikt nie może mnie skrzywdzić, bo Ty jesteś ze mną. Twoje słowo jest mocnym murem i polegam na Twojej obietnicy. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie będzie brakować. Psalm dwudziesty trzeci, werset pierwszy. Ojcze Niebieski, oświadczam, że ten dzień będzie wypełniony pokojem i błogosławieństwami. Otwieram serce na Twoją radość i odrzucam wszelkie duchy zniechęcenia. Niech Twoja potężna dłoń wspiera mnie w każdej chwili i niech Twoja obecność oświetla moją drogę. Panie, ogłaszam, że Twoja łaska podąża za mną. Każde spotkanie, każda decyzja, każde działanie tego dnia będzie kierowane Twoją miłością. Niech ta modlitwa będzie podstawą zwycięskiego dnia. Polub, udostępnij i subskrybuj, aby pobłogosławić inne życia tą modlitwą. Wieczny Panie, W miarę upływu dnia przychodzę ponownie, aby stanąć pod Twoim kochającym spojrzeniem. Ty jesteś Bogiem, który nie drzemie i nie śpi. I wiem, że Twoja ręka mnie prowadzi w każdej chwili. Ojcze Niebieski, proszę Cię, abyś szedł przede mną i prostował kręte ścieżki. Usuń ode mnie wszelkie roztargnienie, wszelkie sidła wroga i wszelkie zamieszanie, które mogłoby zaniepokoić mój umysł. Napełnij mnie swoim rozeznaniem, aby moje słowa były pełne mądrości, a moje czyny odzwierciedlały Twoją chwałę. Twoje słowo mówi: zaufaj Panu całym sercem i nie polegaj na własnym zrozumieniu. Wyznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Przysłów trzeci, werset piąty i szósty. Panie, dzisiaj nie chcę polegać na własnych siłach. Decyduję się oprzeć na Tobie, mojej skale i moim schronieniu. Odnów moje siły, Panie. Niech Twój Duch Święty napełni moją istotę i obdarzy mnie nadprzyrodzoną mądrością, abym mógł stawić czoła każdej sytuacji. Ogłaszam, że jestem zwycięzcą w Chrystusie. Żadna okoliczność nie jest w stanie ukraść mojego spokoju, bo Ty jesteś ze mną. Bez względu na wyzwania, jakie przyniesie ten dzień, jestem pewien Twojej wierności. Panie, okryj mnie swoją cenną krwią. Niech każdy krok, który dzisiaj zrobię, będzie chroniony i prowadzony przez Ciebie. Chroń moją rodzinę, moich przyjaciół i moich bliskich. Niech każde miejsce, w którym stanę, będzie błogosławione i wypełnione Twoją obecnością. Twoje słowo obiecuje tego, którego ducha jest niezachwianego, zachowacie w doskonałym pokoju, ponieważ ufa wam. Izajasz dwadzieścia sześć, werset trzeci. Oświadczam, że mój pokój nie jest zależny od okoliczności zewnętrznych. Mój pokój pochodzi od Ciebie, Panie. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pokój niewzruszony, który utrzymuje mnie silnym bez względu na to, co się stanie. Umiłowany Ojcze, dziękuję Ci, bo wiem, że działasz we mnie i wokół mnie. Każdą sytuację, z którą się dzisiaj spotykam, oddaję ją w Twoje ręce. Niech wszystko współdziała dla mojego dobra i niech Twoja doskonała wola wypełni się w moim życiu. Panie, chcę przeżyć ten dzień z ufnością, wiarą i radością, wiedząc, że Ty już przygotowałeś dla mnie drogę. Decyduję się chodzić w świetle Twojej obecności i ogłaszam, że ten dzień będzie błogosławiony w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją niezachwianą wierność. Polub, udostępnij i subskrybuj, aby pobłogosławić inne życia tą modlitwą. Wszechmogący Panie, w tym dniu, który mi dałeś, przychodzę jeszcze raz, aby wznieść do Ciebie mój głos. Wiem, że bez Ciebie jestem niczym, ale z Tobą odniosę więcej niż zwycięstwo. Dziękuję Ci, Ojcze Niebieski, bo wiem, że już rozmieściłeś wokół mnie swoich aniołów, aby mnie chronili i prowadzili. Żadna broń utworzona przeciwko mnie nie będzie skuteczna, bo Ty jesteś moją ucieczką i moją fortecą. Twoje słowo mówi: Pan jest moim światłem i moim zbawieniem. Kogo mam się bać? Pan jest bastonem mojego życia. Przed kim mam drżeć? Psalm dwadzieścia siedem, werset pierwszy. Oświadczam, że nie ma we mnie miejsca na strach i wątpliwości. Jestem pełen ufności, pokoju i boskiej siły. Panie, ogłaszam, że dzisiejszy dzień będzie dniem zwycięstw i błogosławieństw. Niech Twoja łaska towarzyszy mi we wszystkim, co robię. Niech moje usta wypowiadają tylko słowa życia. Niech moje ręce czynią dzieła sprawiedliwe i niech moje kroki będą mocno utwierdzone w Twojej woli. Ojcze, daj mi serce pełne miłości i cierpliwości wobec innych. Niech będę kanałem błogosławieństw, posłańcem Twojego pokoju i żywym świadectwem Twojej łaski. Twoje słowo mówi: oto dzień, który Pan uczynił. Niech będzie dla nas powodem do radości i wesela.
Psalm sto osiemnaście, werset dwudziesty czwarty. Tak, Panie, dzisiaj chcę się radować. Bez względu na okoliczności, nie spuszczam z Ciebie wzroku. Nic nie jest w stanie ukraść mojego spokoju i radości, ponieważ pochodzą one od Ciebie, a nie od świata. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją bezwarunkową miłość, ochronę i błogosławieństwo nad moim życiem.